Cechy Mistrzów. Podcast o rzemieślnikach i rzemieślniczkach. Fundacja Instytut Imagistyki Społecznej zaprasza.
Dzień dobry, ja nazywam się Beata Kwiatkowska, a to jest podcast Cechy Mistrzów. Dzisiaj naszym gościem jest pan Bartosz Szarek, kamieniarz w drugim pokoleniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan kamieniarzem w drugim pokoleniu. Kamieniarzem był pana tata. Możemy powiedzieć, jak się nazywał?
Jerzy Szarek.
Jakich umiejętności nauczył pana tata?
Mój ojciec przede wszystkim był liternikiem. Zanim rozpoczął kamieniarstwo nagrobkowe, przez wiele, wiele lat prowadził liternictwo. Uczył się tego w Polsce, uczył się tego w Anglii, w Londynie, gdzie no, w czasach słusznie lub niesłusznie minionych wyjeżdżał zarobkowo.
A z zawodu kim był?
Trudno <laughs> powiedzieć.
Mhm.
Ojciec zajmował się różnymi rzeczami. Pracował w Centralnym Laboratorium tutaj Przemysłu Lniarskiego w zakładach lniarskich. Tak mniej więcej, tak bym powiedział, na początku lat osiemdziesiątych zaczął uczyć się liternictwa.
A skąd pomysł, żeby uczyć się też w Anglii? To jest na tak zwanych saksach?
To znaczy tak, ojciec jeździł do Londynu, miał tam znajomych, tak, do których mógł pojechać. W czasach, kiedy ojciec zajmował się liternictwem, liternictwo było bardzo dochodowym zajęciem, więc naturalną koleją rzeczy było rozwijanie. Ojciec po prostu rozwinął działalność, poszerzył ofertę.
To takie naturalne pytanie z mojej strony, jak to się stało, że pan zaczął pracować w tym zawodzie?
Tak.
Zawsze pan chciał kontynuować pracę taty?
Mój tata zawsze chciał, żebym jej nie kontynuował.
O, to ciekawe, bo z reguły rodzice chcą, <laughs> żebyśmy ich naśladowali i przejęli biznes rodzinny.
Do praktycznie do, do końca życia ojciec no nie bardzo mógł się pogodzić, że, cytuję, marnuje życie w tym zakładzie.
Dlaczego? Gdzie pana widział?
Proszę pani, jak każdy rodzic, podejrzewam, chciał dla swoich dzieci lepiej niż, dla, niż, niż sam miał, tak? No, sam wszystko musiał wypracować, sam wszystko musiał zdobyć, musiał się dorobić, brzydko mówiąc. Chciał, żeby dzieci nie pracowały całą dobę. Zapewnił mi wykształcenie, zapewnił mi wszystkie możliwości, jakie tylko chciałem. Decyzja o zajęciu się kamieniarstwem była absolutnie moją decyzją. Nie zmusiło mnie do tego życia ani sytuacja, ani okoliczności.
Ale była takim oczywistym wyborem? Czy myślał pan wcześniej też o innych kierunkach?
Niespecjalnie może się do tego nie przyznawałem za głośno. Skorzystałem z tego, że byłem w sytuacji, w której mogę studiować, co mi się podoba, a nie co da mi oczywisty zawód, tak?
Mhm. A co pan studiował?
Więc postudiowałem sobie parę lat filozofię, postudiowałem, to znaczy postudiowałem, skończyłem geografię na Uniwersytecie Warszawskim ze specjalnością geoinformatyka, teledetekcja.
A jak to się stało, że wybrał pan zawód kamieniarza?
Ja jestem ogólnie straszna konserwa.
Co to znaczy?
To znaczy w czymś dorastałem, z czymś byłem obyty, wydawało mi się naturalne kontynuować to, w czym dorastałem.
Wydaje się, że to jest bardzo ciężka praca.
No ciężka, bo materiał ciężki.
<laughs> To znaczy, to jest praca fizyczna, oczywiście to jest praca fizyczna. Taką stricte pracą fizyczną zajmuję się no, w mniejszym stopniu niż ludzie, których zatrudniam. Chociaż umiem to wszystko robić, nie zajmuję się tym, no, moja rola w tej firmie jest przede wszystkim pozyskanie i obsługa klienta.
Klientów?
To, czym ja się zajmuję, ja się zajmuję oczywiście liternictwem, przygotowywaniem rysunków projektów, tak, dla, dla klienta, ale i schematów do, do, dla pracowników do obróbki. Jeżeli trzeba, zajmuję się montażem, bo nie...
A co jest najtrudniejsze w pracy z kamieniem?
Może to, że to, co się z kamieniem zrobi, na ogół już się nie da odkręcić.
Utrata materiału?
Utrata może nie, ale zdarza się strata czasu, jeżeli nastąpi jakaś pomyłka. Przykładowo pomyłka przy, przy wykuwaniu liter, tak? Pomyłka przy wykuwaniu liter w zasadzie oznacza zaczynanie od nowa.
Z czego wykonujemy nagrobki i który kamień jest najbardziej wdzięczny?
W realiach nagrobkowych w Polsce tak się jakoś przyjęło, że najbardziej elegancki jest nagrobek czarny. Prawdopodobnie dlatego, że w czasach, kiedy dziewięćdziesiąt procent nagrobków było robione z lastryka, to co można było gdzieś czy odzyskać, czy sprowadzić, na ogół pojawiał się czarny granit szwedzki. Musiało to kosztować w tamtych czasach astronomiczne pieniądze, prawdopodobnie stąd to przekonanie, że, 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 że co czarne to eleganckie, prestiżowe, luksusowe.
Mhm.
Niemniej ja nie jestem wielkim zwolennikiem czerni w nagrobkach, bo jest potwornie ciężka w utrzymaniu czystości.
Ciężko jest mówić o modzie i nawet niezręcznie jest mi używać tego słowa.
Proszę śmiało używać, moda na cmentarzu jak najbardziej obowiązuje, obowiązywała i obowiązywać będzie.
To dobrze, to powiedzmy w takim razie, jak zmieniają się, no dobrze, użyję tego słowa, jak zmienia się moda, jakich teraz materiałów chcemy używać, w jakiej kolorystyce.
Ja bym powiedział, że moda w nagrobkach chyba w, tak jak moda w architekturze. Jeżeli przyjmiemy, że szczytem elegancji lat dziewięćdziesiątych był dom a la tort weselny z kolumnami i lwami na bramie, to podobnie było z nagrobkami. W latach dziewięćdziesiątych prześcigano się w fantazyjnych kształtach, w, w takim jakby chęci, nie wiem, zadziwienia czy, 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 czy zaskoczenia. Te nagrobki przyjmowały czasami dosyć kuriozalne formy. Proszę nie pytać o przykłady, bo no trudno mi to opisać. Ale tak jak w architekturze z takiego ostentacyjnego przepychu zmierzamy w stronę geometrycznego minimalizmu, tak trochę myślę i w stylistyce nagrobków.
Jaki zasięg działania ma Państwa firma i czy jesteście w stanie, albo w jaki sposób jesteście w stanie konkurować z wielkimi firmami kamieniarskimi?
Możemy mieć, ale nie mamy zasięgu ogólnopolskiego, prawda, jako tutaj lokalne zakłady kamieniarskie. Oczywiście, że każdemu z nas, mówię o kolegach z branży, każdemu z nas się zdarzyło wykonywać pracę w najbardziej absurdalnie oddalonych od Żyrardowa miejscach. Nasz rekord do tej pory to jest Gniezno czy Sosnowiec. Wiem, że niektórzy koledzy wysyłali swoje prace za granicę. Ja nie jestem w stanie zapewnić tego, co McDonald's, bo nie wiem, bo mnie na to nie stać, czy, czy, czy bo nie mam takich umiejętności, czy, czy takich możliwości. Nie, ja nie jestem w stanie zapewnić takiej skali, tak?
Mhm.
Jeżeli w jakikolwiek sposób możemy jako firmy, no nieduże, porównywać się z firmami wielkimi, tak naprawdę jedyne, czym jeszcze kogokolwiek możemy do siebie zrazić lub zachęcić, to jest tylko i wyłącznie podejście do człowieka.
Mhm.
Tylko i wyłącznie podejście do klienta, tylko i wyłącznie czas, jaki temu klientowi chcemy poświęcić, tak?
Myślę, że w sytuacjach, z jakimi związana jest y, państwa praca, czyli y, sytuacja śmierci, to ten czas poświęcany i ta relacyjność jest, wydaje mi się, niesłychanie ważna. Przynajmniej takie jest moje doświadczenie.
Dlatego w obcowaniu z klientem staram się, żeby klient ani przez chwilę nie miał odczucia, że zabiera mi czas. Mój czas jest do Państwa dyspozycji. Jedyne, co ja mogę człowiekowi w żałobie zaproponować, tak naprawdę, to, to jest mój czas, to jest moje zaangażowanie. Trudno tutaj, że, że, żebym, żebym ja się starał <laughs> ludzi przeprowadzać przez tę żałobę, bo ani nie mam do tego szkolenia, ani, ani to nie moje miejsce.
Nie taka pana rola.
Ale staram się, żeby tej żałoby nie pogłębiać.
Myślę, że też wszystkie rzeczy, które są związane w naszej kulturze z rytuałami związanymi ze śmiercią, chociaż tak jak powiedzieliśmy, one się zmieniają, mogą być nam bardzo potrzebne właśnie w przeżywaniu żałoby i też to są te rzeczy, które jeszcze możemy zrobić. Wydaje się, że dla tej osoby, pewnie trochę dla siebie, ale właśnie jedną z nich jest ten nagrobek.
Proszę pani, po, po śmierci mojego ojca, po pogrzebie, pierwsze co mi przyszło do głowy, że jeżeli by nie, że jeżeli by nie było pogrzebów, to by należało je jak najszybciej wynaleźć. To jest strasznie potrzebne. Nagrobek? Tak, zdecydowanie ludzie traktują postawienie tego nagrobka jako zamknięcie pewnego okresu w życiu, jako, jako, tak, jako próbę poradzenia sobie z trudną sytuacją.
I też stworzeniem chyba takiego miejsca, do którego możemy przyjść, symbolicznie też.
No ta, taka jest idea nagrobka. Taka jest idea nagrobka, chociaż ja osobiście uważam, że cmentarz nie jest miejscem, w którym powinniśmy spędzać każdą wolną chwilę. Wręcz przeciwnie. Nie po to, nie po to ten nagrobek postawiliśmy, żeby przy nim spędzać czas. Oczywiście odwiedzić, oczywiście w zależności od przekonań religijnych pomodlić się lub nie, ale odwiedzić, trochę czasu spędzić, jak jasne, ale, ale nie dawać sobie powodów do przesiadywania na cmentarzu, bo myślę, że nie, tak, nie taka jest cmentarza rola.
Audycję finansuje miasto Żyrardów. Jeśli zajmujesz się rzemiosłem i chcesz opowiedzieć mi o swojej pracy, napisz na adres biuro małpa rzemiosło żyrardów kropka p l.